Dzień dobry, tak, witam wszystkich słuchających dzisiejszego wykładu na temat zamku w Sztumie. Myślę, że Was zainteresuje, ponieważ w ostatnim czasie odbyły się na naszym zamku prace archeologiczne, które odsłoniły całkowicie nowe wątki, które udowodniły, że wcześniejsze publikacje nie do końca były zgrane i jasne, jeżeli chodzi o historyczne źródła oraz lokalizację poszczególnych obiektów na terenie zamku w Sztumie. Więc dzisiaj będzie historia zamku, ale również poruszymy też te nowości, które wyłoniły się z ziemi podczas prac archeologicznych, które będą jeszcze w kolejnych latach kontynuowane. Więc myślę, że cały czas na bieżąco Zamek Sztumski będzie odkrywany, jego historia będzie cały czas modernizowana i myślę, że powstanie z tego niezła publikacja za jakiś czas. Proszę bardzo. Startujemy. Każdy mieszkaniec Sztumu, okolic, turysta ten widok oczywiście zna. Sztum, zamek, brama wjazdowa. Widzimy jednak tylko jej część, ponieważ portal pierwszy, widoczny właśnie w tym miejscu, jego dolne fragmenty kamienne, już nie istnieje, został zdemontowany w XIX wieku podczas po prostu rozbiórki zamku na potrzeby cegieł, tak, czy po prostu już budynki były nie nadające się do użytku. Portal i brama wjazdowa pochodzą z wieku XIV. Natomiast obok, zobaczcie, znajduje się budynek, który był dawną wieżą główną, mającą pierwotnie 8 kondygnacji i prawie 30 metrów wysokości. Była to główna zamkowa wieża. Dziś mamy tylko przyziemię oraz poziom pierwszy, ponieważ w czasach pruskich, mówiłem tak prędzej, zamek był demontowany. Niektóre budynki nie przetrwały, a część została po prostu obniżona o parę kondygnacji. Dlatego dzisiaj oglądamy tylko fragmenty tych najważniejszych elementów obronnych, czyli wieża główna oraz wjazd do zamku XIV-wieczny. Dalej widzimy w głębi kolejny portal, za chwileczkę do niego dojdziemy. O, tu właśnie kamienne elementy po dawnym wjeździe pierwszym, brama pierwsza. Przed nią był most zwodzony. Dziś do zamku prowadzi kamienna grobla XIX-wieczna. Natomiast pierwotnie w czasach krzyżackich i późniejszych, aż po XIX wiek, do zamku dojeżdżaliśmy przez most drewniany. Jego ostatni właściciel był zwodzony. Aktualnie stoję w miejscu dokładnie przejazdu bramnego. To jest mały gdyby dziedzińczyk Zwinger, tak zwany. Widzimy w tle okienko strzelnicze oraz jeszcze rzut na piętro, ponieważ nad bramą była izba dla wartowników.
Tu nie było żadnego wjazdu, tu nie była brama, wejście, to po prostu jest element ozdobny, tak? Zamurowana płycina. I zachowany portal średniowieczny, czasów krzyżackich, bramny. Nad nim właśnie było to pomieszczenie dla strażników, było jeszcze pięterko. Za chwileczkę poznamy dojście do niego, gdzie można było wejść. Tu widzimy z kolei przejazd bramny, też elementy ozdobne, tak, płyciny niszowe oraz to pomieszczenie, tu niżej właśnie widzimy, to jest dawne wejście na bramy, do właśnie izby wartowników. Także na murach możemy obserwować pozostałości po dawnym bramnym urządzeniu. Te poszczególne wnęki, które tutaj widzimy na murach, są po ryglach, które zamykały bramę pierwszą wjazdową, która była najważniejsza, ponieważ jej zdobycie tak oznaczało, że już wróg mógł wejść na teren zamku. A później musiał zdobyć drugą bramę, gdzie właśnie widzimy jeszcze u góry, nad nią, dokładnie w tym miejscu, tutaj, tak, wystający kamień, tak, wmurowany. On był głównie po to, żeby nie można było bramy podważyć i wyjąć jej z zawiasów. To był element dosyć częsty na zamkach krzyżackich. A z tyłu w tle tutaj widzimy również za moją głową wystający kamień, który był elementem konstrukcji ganku. Czyli to był ciąg komunikacyjny, drewniany. Na Zamku Sztumskim nie było krużganka murowanego. I teraz rzut jeszcze z dziedzińca w kierunku bramy wjazdowej oraz tylnej części wieży głównej. I widzimy, że to okienko jest wtórne. Dawniej było w tym miejscu wejście do wieży z poziomu pierwszego piętra. Dolne drzwi już były wybite w czasach późniejszych. Tak samo jak większość okien i przejść, które są obecnie na zamku używane. Także w tym kącie widzimy również zamurowane kolejne drzwi, które prowadziły na krużganki, które były do zamku dostawione jako element komunikacji. Czyli wychodząc z zamku trzeba było przejść na krużganki i z nich zejść na dół, ewentualnie przemieszczać się wzdłuż murów obronnych, czy dojść do wieży głównej. Główne zamkowe skrzydło, czyli południowe, to nam się wyłania już po części, to jest dawne główne skrzydło, w którym urzędował krzyżacki wójt zakonny. Czyli były tutaj pomieszczenia jego użytkowe, prywatne, był też refektarz, który był w każdym zamku krzyżackim, kaplica, kuchnia i też pomieszczenia gospodarcze czy administracyjne. W tym miejscu widzimy pod przykryciem wejście do zamkowych piwnic. Część zachodnia tego skrzydła jest podpiwniczona. Możemy oglądać świetne filary XIV-wieczne, które podtrzymują sklepienia, identyczne jak na zamku w Malborku. Możemy oglądać na Zamku Średnim w piwniczce w restauracji. Analogiczna konstrukcja. Dzisiaj piwnice są nieużywane, ale myślę, że za jakiś czas będzie można do nich wejść, obejrzeć je, bo są naprawdę rewelacyjne i są świadkiem pierwszego To był, kiedy Krzyżacy budowali zamek. Widzimy skrzydło wójtowskie, ono jest teraz niższe, moi drodzy, jest niższe o przynajmniej dwie kondygnacje. W XIX wieku zostało obniżone, co później jeszcze będziemy widzieli z zewnątrz, kiedy będziemy obchodzili zamek od strony jeziora. Jeszcze była jedna kondygnacja gospodarcza, czyli magazynowa, głównie na zboże, gdyż Krzyżacy na strychach, gdyby no, na tych najwyższych częściach magazynowali zboże oraz jeszcze była wyżej część obronna, czyli ganki obronne i dach namiotowy. Ta pusta przestrzeń, w tym miejscu stał dom wielkich mistrzów, czyli budynek, w którym wielcy mistrzowie spędzali czas podczas swojego urlopu, tak? Ale również też w czasie, kiedy tu przebywali, pisali dokumenty, tak, wydawali dyspozycje, rozkazy, tak, oczywiście. Czyli Sztum przez jakiś czas mógł być też takim centrum administracji właśnie państwa zakonnego. W tym miejscu był dom zakonny, jego fundamenty zostały przez archeologów odsłonięte. Były też tam elementy piwnic, także to była solidna konstrukcja i tam miał swoje pokoje wielki mistrz, była też kaplica, która jeszcze występuje w lustracjach już późniejszych, nowożytnych. Ten budynek również został w XIX wieku zdemontowany. Tylko są elementy podziemne. Budynek ostatni właściwie już gotycki, który jeszcze pamięta czasy Krzyżaków, to jest dawna wozownia, tak? Też budynek gospodarczy, też to były elementy kuchenne zachowane pierwotnie, aż po właściwie XIX wiek. Tak? Później już w ramach demontażu został obniżony. Widzimy jeszcze wątki gotyckie na ścianach oraz wielkie drzwi, tak, dawnej wozowni. To był cały ciąg skrzydła wschodniego, czyli dom wielkich mistrzów, właśnie wozownia, a dalej widzimy już budynek, który dawniej był zakonnym spichlerzem. Jednak jest on bardzo mocno już w XIX wieku został przebudowany na potrzeby już późniejszego urzędu, który zarządzał dobrami królewskimi, na potrzeby sądu oraz aresztu w czasach już pruskich, czyli podczas zaborów. Natomiast jego fundamenty, tak, oraz część od strony jeziora jeszcze ma wątki średniowieczne. Czyli dawny spichlerz, później mocno przebudowany, a z kolei budynek, który się teraz wyłania, to już jest budynek XIX-wieczny, który został postawiony już później, bez fundamentów wcześniejszych, na potrzeby właśnie sądu, administracji. Na dole są jeszcze cele więzienne sądu właśnie i aresztu pruskiego. Jeszcze można je oglądać, są zachowane świetnie z okienkami. Jeszcze będziemy o tym mówili, a z kolei tu widzimy dokładnie zakonną studnię zamkową o głębokości dziś 30 metrów. Czyli to jest ewenement, ponieważ studni krzyżackich zostało już niewiele, ewentualnie mają niepełną głębokość. Studnia sztumska ma ponad 30 metrów, jeszcze jest cembrowina kamienna i lustro wody Poziom wody jest o wiele niżej niż lustra wody jeziornej, czyli woda jest gruntowa i w dawnych kronikach była opisywana jako woda mająca właściwości zdrowotne. Więc jak gdyby tutaj wielcy mistrzowie przybywali odprężyć się, zarządzać, ale też troszkę się uzdrowić, zrelaksować. Też było to, że na Zamku Sztumskim, może jego okolicy, było zoo wielkich mistrzów, nawet był tam przez jakiś czas lew oraz małpy. Czyli rezydencja letnia z elementami warownymi. Dodam jeszcze, że zamek został ufundowany przez Albrechta III Habsburga Długowłosego, który po wyprawie na Litwę i Żmudź po prostu dał fundusze na budowę fortalicjum pierwszego w tym miejscu, czyli już podstaw zamku. Studnia także czeka na swoją jak gdyby ekspozycję, ponieważ jest naprawdę świetnym elementem dla turystów, jako ciekawostka, jak tak dawniej można było pobierać wodę oraz zaopatrzyć tą warownię w niezbędne elementy podczas oblężenia, czyli wodę. Budynek sądu pruskiego. Na dole są już miejsca dla aresztowanych i szczyty zamkowe, które są już tak późniejsze, XIX-wieczne, jak gdyby są stylizowane na gotyk, żeby jednak zachować pewien klimat zamku. Narożnik, moi drodzy, północno-wschodni. Tutaj wznosiła się kolejna wieża, mająca 25 metrów. Wieża, która strzegła kolejnej bramy. Prace archeologiczne pokazały, że w tym miejscu, o dziwo, mało kto o tym wiedział, właściwie nikt, tak, była również brama wyjazdowa z zamku. Brama pierwsza prowadziła w kierunku miasta. Ta brama prowadziła już tak poza miasto, w kierunku Prabut oraz w kierunku poszczególnych miejscowości na południe od zamku, ewentualnie w kierunku Dzierzgonia. Po wieży nie ma już nic poza fundamentami w ziemi, tak samo po bramie. Był to ważny element zamku, ponieważ był to wyjazd, tak, więc trzeba było go strzec. Wieża była tak również zdemontowana w XIX wieku. Dziś jest tylko element przyziemia, troszkę widoczny jeszcze od strony zewnętrznej. Jeszcze rzut na budynek sądu pruskiego. Widzimy te małe okienka na dole, to są właśnie cele. Idealnie zachowane, jeżeli chodzi o układ pomieszczeń w najniższej kondygnacji. Budynek z tyłu, tak, to dawny spichlerz, też już mocno w XIX wieku przybudowany. Także myślę, że zamek ma duży potencjał, jeżeli chodzi o jego przyszłość turystyczną, edukacyjną i historyczną. Także aktualnie jest filią Muzeum w Malborku. Myślę, że z czasem to będzie już ładna perełka na naszej ziemi. Teraz mur północny. Przy nim stały budynki gospodarskie, inwentarskie i głównie stajnie. Dziś jest obniżony. Jeżeli idziemy wokół Zamku Sztumskiego, oglądając mur obronny, to jest tylko jego część dolna, kamienna. Natomiast wyżej jeszcze był mur z cegły. U góry jeszcze były ganki obronne, więc Zamek Sztumski od zewnątrz robił naprawdę duże wrażenie, ponieważ wyspa i bardzo wysokie mury naprawdę sprawiały, że był bardzo obronny. Był rezydencją, ale jego położenie dawało mu duże walory militarne.
Budynek zwany willą, czyli kamienica mieszkalna dla pracowników sądu, administracji pruskiej, tak, między innymi, oraz dla pracowników aresztu. Mieszkalny, XIX-wieczny. Dzisiaj jest nieczynny, nie możemy tam wejść, jednak jest zabezpieczony i czeka na kolejne inwestycje, ponieważ, jak mówiłem prędzej, wszystkie elementy zamkowe naprawdę włożone w całość od czasów pruskich, krzyżackich przez czasy nowożytne po czasy pruskie mogą dużo wnieść, jeżeli chodzi o turystyczne atrakcje rejonu. Wszystko jeszcze z czasem będzie naprawdę, myślę, że tętniło życiem, historią. Wieża więzienna, najniższa z wszystkich wież, miała około 25 metrów. Dziś są tylko dolne kondygnacje. Pierwsza, parterowa oraz piwniczna, gdzie było więzienie, aktualnie jeszcze jest zachowane, mające sklepienie w kształcie dzwonu i otwór wejściowy tylko i wyłącznie z posadzki pierwszego poziomu. Ten układ właśnie dzwonu, jak gdyby sklepienia, nie pozwalał uciec z tego miejsca, ponieważ przez otwór w suficie tylko można było wejść po drabinie. Jeżeli ktoś używał na przykład liny i chciał wejść na dół, tak, ten układ sklepienia nie pozwalał potem mu przejść przez otwór umieszczony w podłodze, tak? Temat sprawdzony, ale bez szczegółów. <laughs> Czyli wieża była wyższa i widzimy, że wejście było z poziomu pierwszego piętra, gdyż poziom dzisiejszego dziedzińca jest o wiele wyższy niż w czasach krzyżackich czy czasów polskich starostów. Po prostu odgruzowania, tak, czy czasy jeszcze, kiedy to były działki nawet jeszcze w XX wieku, sprawiły, że poziom dziedzińca jest o wiele wyższy. Jednak to wejście było z pierwszego piętra. Jeszcze widzimy elementy mocujące te właśnie ganki komunikacyjne drewniane. I otwory tak strzelnicze. Za chwilę o nich jeszcze powiemy więcej, kiedy zajrzymy do wnętrza naszej zachowanej wieży więziennej. Także również w środku jeszcze widzimy na cegłach podpisy wyryte żołnierzy szwedzkich, ich imiona oraz przeliczenia na przykład oddanych strzałów. Takie są hipotezy, ale są imiona wyryte z czasów właśnie wojny drugiej, czyli wojny drugiej szwedzkiej, czyli potopu, druga wojna północna. Również zamek był właśnie zajęty oraz zdewastowany podczas kolejnej wojny północnej, już na początku wieku XVIII. Tu widzimy podział na poszczególne kondygnacje. Na dole jest tutaj właśnie to wejście do lochu. Zejście, to jeszcze było piętro, podłoga drewniana i otwory strzelnicze, które umożliwiały ostrzeliwanie nieprzyjaciela atakującego nie tylko zamek, ale również wjazd do miasta, ponieważ za basztą po drugiej stronie fosy była wieża brama miejska zwana Kwidzyńską, więc można było też kontrolować ciąg komunikacyjny biegnący po grobli wzdłuż zamku w kierunku miasta. Była to bardzo ważna wieża w tamtym czasie. Dziś jest oczywiście zamknięta, też czeka na pomysł na zagospodarowanie, które z czasem oczywiście nastąpi.
Była wyższa, jak widzimy, jest po prostu ścięta, też XIX wiek, demontaż zamku na potrzeby właśnie cegieł, tak, budowę już sądu, z budynku zarządu, z królewskiego skarbu. O, to właśnie jest to wejście do lochu. Pod tym poziomem już jest loch jeszcze z czasów krzyżackich. Więzienie. Także, o, wracamy jeszcze do wejścia do zamku. Oczywiście oraz na ciąg dawnego skrzydła wschodniego. To też stałe budynki. Prace archeologiczne wyłoniły z ziemi pozostałości po fundamentach lżejszych konstrukcji. Tak? To był mur pruski bądź szachulcowy i to właśnie stały budynki gospodarcze w czasach polskich, czyli po wojnie z zakonem krzyżackim 13-letniej, która skończyła się w roku 1466, jeszcze przez 2 lata tutaj była jednostka krzyżacka. A z kolei później tak okazało się, że w Pasłęku jest jeszcze jednostka polska wojskowa, więc zamienili się Polacy na zamki z Krzyżakami i był koniec już oficjalnej wojny. Więc później nastały czasy starostów sztumskich, jak Barzyńskich, Czemów, Guldensternów, Balińskich i właśnie też zamek miał już drobne przebudowy pod kątem właśnie czasów polskich i czasów starostów. Była też kancelaria Achacego Czemy, budynek też z muru pruskiego i były też budynki gospodarcze, właśnie między innymi ten przy murze zachodnim. I jeszcze widzimy tutaj właśnie rzut na dziedziniec. Proszę Państwa, czyli słynne ujęcie sztumskie. Tutaj w tym miejscu biegł dawniej most, aż po wiek XIX, tak? Element ostatni był zwodzony, były podnoszące go żurawie. Później w XIX wieku powstała grobla, wiadomo, już tak zmieniła się komunikacja. Trzeba było oczywiście zamek dostosować na potrzeby już XX wieku, który się zbliżał. Tak? Pod nami, pod tym mostem była fosa, która łączyła dwa jeziora, ponieważ jeziora dzisiejsze to był wspólny jeden akwen, zwany dawniej Jeziorem Białym. A to jest kod XV-wieczny. Tu widzimy jeszcze, aktualnie stoję w dawnej fosie, która oddzielała zamek od miasta i widzimy mur zamkowy, część dolną, kamienną, tak? Mur był o wiele wyższy i to właśnie widzimy po zrębie wieży. Widzimy, że na wieży więziennej, tak? Tu widzimy jeszcze zręb, czyli pozostałość po dawnym murze. Mniej więcej miał on wysokość jak dzisiejsza wieża rozebrana, dawny mur obronny. I to jeszcze były ganki obronne, tak? Czyli ciąg komunikacyjny dla wartowników, potencjalnej obrony, czyli jeszcze mniej więcej mur był na taką wysokość wyeksponowany. Wieża była wyższa, była fosa oczywiście mokra, jak mówiłem prędzej.
W XIX wieku właśnie fosy były osuszone, zakopane, zamek stracił walory obronne zupełnie. Tu jeszcze widzimy aktualne prace archeologiczne, tak, odkrywki w fosie, ponieważ cały czas koło wieży dawnej kwidzyńskiej są prace, na ulicy Młyńskiej również jest ruch wstrzymany, ponieważ tam wykopali archeolodzy fundamenty szpitala czasów krzyżackich. A tu z kolei widzimy przekrój przez poszczególne historie, czy historyczne warstwy miasta. Spalenizna czasów wojennych, tam się wyłania jakieś rumowiska cegieł. Możemy określić poszczególne fazy budowy miasta i zmian. I idziemy na zewnątrz dalej. To jest narożnik, gdzie stała właśnie kolejna brama. Mniej więcej była w tym miejscu, tak? Brama wyjazdowa z zamku. Dokładnie widać ten rozdział właśnie pomiędzy cegłą, właśnie tej zendrówką, tak? A tym miejscem zamurowanym. I w narożniku była wieża mająca już 25 pięter, około 7 kondygnacji. Dziś nieistniejąca. Oczywiście w tym miejscu była cały czas fosa, która zamek otaczała ze wszystkich stron. Dziś tu jest bulwar, możemy się przejść, oczywiście pooglądać i czytać z murów jak z kartki. Czyli wieża narożna. Biegł właśnie od tej bramy również most prowadzący w kierunku ulicy Jagiełły. Tu widzimy właśnie narożnik dalej, tak? Ta część wysunięta to właśnie jest najniższy poziom dawnej wieży narożnej i budynek dawnego spichlerza, mocno już w czasach pruskich przebudowany. Jeszcze na ścianach widzimy wątki gotyckie, ale już góra jest oczywiście późniejsza, tak samo jak ozdobne szczyty są XIX-wieczne, neogotyckie. Budynek wozowni, tak, który już omawialiśmy, tylko teraz od strony jeziora oglądamy. Wody jeziora były o wiele wyższe, podchodziły pod zamkowe wzgórze i jeszcze natrafili archeolodzy na elementy palisady drewnianej, ale już czasów nowożytnych. Czyli to dodatkowy element z drewna, który chronił zamek od strony jeziora. Też w tym miejscu historycy ustalają, że było gdanisko, czyli wieża ustępowa. Znamy te gdaniska z zamku w Malborku, tak? Piękne gdanisko kwidzyńskie. To było mniejsze, skromniejsze. Dokładnie nie wiadomo, jak wyglądało, gdyż nie ma żadnej ryciny pokazującej zamek od tej strony, więc jedynie możemy się domyślać, że było niewielkich rozmiarów, czyli wieża ustępowa, tak? Ubikacja po prostu. No i ta część, gdzie stał dom Wielkich Mistrzów. Też nie znamy jego wyglądu, znamy tylko opis, bardzo, bardzo schematyczny. Czyli tutaj Wielki Mistrz miał swoje okna, podziwiał sobie jeziorko Zajezierze, tak, polował z tego miejsca, jest nawet opis, jak płacił przewoźnikowi koło Uśnic, żeby go przewiózł przez Nogat, tak, płacił z kojcami pieniądze krzyżackie. Furtka jest późniejsza oczywiście, już jakby wybita w czasach pruskich. Nie wiadomo, jak dom Wielkich Mistrzów wyglądał. Wiemy tylko, że miał piwnicę, ponieważ wyszło do ziemi podczas prac archeologicznych. Niestety nie ma rycin na ten temat. A tu z kolei widzimy główny dom wójtowski z czasów krzyżackich. I teraz sobie jeszcze wyobraźcie, że był wyższy o około dwóch kondygnacji. Czy jeszcze była jedna gospodarcza, jeszcze ogólnie były ganki obronne, czyli to była dosyć solidna konstrukcja, robiąca rzeczywiście wrażenie. Jego długość, tak i wysokość. I też dach był bardziej tutaj skośny, namiotowy, więc nie była to mała budowla, bardzo wypiętrzona. Jeżeli ktoś z Was, nie wiem, zna zamki w Działdowie czy w Nidzicy, też mniej więcej tej samej rangi krzyżackiej, to rzeczywiście widać zachowane budynki, które są bardzo wysokie, jeżeli chodzi o poszczególne kondygnacje i mniej więcej w tej wysokości był również dom wójtowski, tak? Gdzie był refektarz, mieszkania wójta, kuchnia, kaplica i tak dalej. To są drzwi, które są wybite w czasach późniejszych. Ta część jest podpiwniczona. W tej części piwnic nie stwierdzono. Co jeszcze powiem? Aha, również to, że okna są też późniejsze, ponieważ zamek, ta część była później też, był w niej sąd, tak? Administracja sądowa miała swoje pokoje, a później był tu również dom dla, tak, sierot po prostu, przytułek. Osoby na przykład starsze pamiętają jeszcze po II wojnie, w tym budynku były lekcje religii, odbywały się, bo był on własnością parafii Świętej Anny w Sztumie. Później stał właściwie już niemalże w ruinie i został wyremontowany. A dziś jest już częścią, są wystawy muzealne, tak, dzieje się życie na zamku.